Z Ewangelii według świętego Mateusza. Mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali, gdzie jest nowonarodzony król żydowski. Tak naprawdę na Jezusa można czekać na trzy sposoby. Pierwszy sposób to jest sposób Maryi, gdy człowiek w pokoju, w pokorze, trochę biernie, czekając na łaskę z otwartymi dłońmi, czeka na przyjście Zbawiciela. Drugi sposób to sposób bardziej męski, jeżeli mogę tak powiedzieć, sposób królów czy mędrców, którzy jak usłyszeli, że Bóg jest w pobliżu, to nie mogli wytrzymać u siebie w domu, aż ich po prostu roznosiło, żeby pójść i go poszukać. Taki aktywny sposób na szukanie Boga. Jest jeszcze trzeci sposób oczekiwania na Zbawiciela. To jest ten sposób, który miał Herod. Oczekiwanie pełne lęku. Świadomość, że On przyjdzie i przerażenie, że może zniszczyć moje życie. Że może mi wszystko powywracać do góry nogami. Oczekiwanie pełne beznadziei, pełne lęku, pełne złości. No i do nas należy wybór, jak będziemy na Jezusa czekali, jak będziemy Jezusa szukali. Czy z taką otwartością duszy, biernością sługi, który pełen ufności wie, że Pan przyjdzie i otwiera swoje serce na oścież, jak Maryja. Czy z tą aktywnością mędrców, którzy aktywnie poszukują, czy z lękiem Heroda, który się Jezusa obawia. To jest pytanie, na które musimy sobie dzisiaj odpowiedzieć. Do zobaczenia jutro.